Czy kupiliście wspólne mieszkanie z Kajo w Stanach?
Tak, dom.
Super.
My w ogóle wszystko szybko zaczęliśmy, jak się poznaliśmy, 2 tygodnie później się wprowadziliśmy do mieszkania, ale mieszkanie było w super lokalizacji, mieliśmy super, super widok, ale to był taki moment, że wszyscy do nas się schodzili, to było jedno wielkie imprezowanie u nas w mieszkaniu i po prostu nie chcieliśmy tak żyć, więc podjęliśmy sobie wspólnie decyzję, że chcemy się przeprowadzić troszeczkę dalej, gdzie są domy i no i tak wszystko super się potoczyło.
Mhm.
No, na początku ludzie pytali się mnie, czy się nie boję, bo gdy kupiliśmy ten dom, to nie byliśmy zaręczeni. A ja mówiłam, że nie, że przecież ja Kajo kocham. No i później się Kajo oświadczył, więc wszystko wychodzi tak, jak ma być.
Ale ten dom kupiliście już gotowy, czy sami go urządzaliście, czy jest tam na przykład jakieś takie miejsce?
Nie, tutaj są... To jest nowy dom. To jest nowy dom, który to są modele budowane 2 lata temu i tutaj nie trzeba tak naprawdę za dużo robić.
Mhm.
Ja codziennie coś tam wymyślam, co bym mogła tutaj zmienić i zmieniam, ale to tak krok po kroku, żeby też nie ześwirować i wszystko naraz.
A masz jakieś takie swoje ulubione miejsce w tym domu? Bo jak na przykład rozmawiałam z Natalią Siwiec, to ona była zachwycona swoją garderobą.
Ja też swoją garderobę kocham, ale wiesz co, mój ulubiony to jest taras, bo mam zachód słońca nad palmami i ja sobie po prostu siedzę na tarasie, mam sztuczną trawę tam i psy sobie biegają i oglądam zachód słońca, puszczam sobie muzyczkę po treningu i po prostu patrzę, jak moje psy ze sobą biegają, szczekają i się cieszą.
O proszę.
I to jest takie mój ulubione miejsce i ulubiona chwila, w ogóle pora dnia. Uwielbiam pójść na taras wieczorem i się tak wyciszyć.
I jesteś taką osobą, która tak sama aranżowała cały na przykład swój dom, kupowała dodatki, firanki, dbała o detale, czy raczej zleciłaś to na przykład, nie wiem, innym ludziom?
Nie. To wszystko ja. Ja nie pozwalam.
Mhm.
Ja po prostu nienawidzę, jak ktoś wchodzi do mojego domu i zmienia coś. Nawet jak czasami mam ustawione szklanki do whisky, ale są ustawione tak, żeby tylko po prostu były i nie dotykać. I po prostu jak przychodzą czasami znajomi do Kaja i widzę, że mi przesuwają moją szklankę, to po prostu szlag mnie trafia. I ostatnim razem to było, jak zanim wylecieliśmy do Polski, kilka miesięcy temu, zostawiłam kartkę, proszę nie dotykać, żeby po prostu zrozumieli, że nie dotyka się moich szklanek, bo jak ja sobie tutaj ustawię, to tak chcę. Kaja zupełnie totalnie nie jest w takich sprawach zainteresowany, więc on zostawia mi po prostu wszystko do roboty i ja to robię i I wymyślam, co jeszcze mogę upiększyć tutaj.
Padło pytanie, mniej więcej jaki jest metraż domu. Może powiedz tak w przybliżeniu. Nie musisz mówić co do metra.
Czekaj, ja nie potrafię liczyć w metrach, ale to jest 5600 square feet, więc to są stóp, tak? Stóp się mówi.
Może ktoś bardzo szybko potrafi tutaj przeliczyć i nam zaraz powie.
Nie wiem, ja nie potrafię przeliczać na metry, bo no tutaj w ogóle nie rozumiem, dlaczego to wszystko musi być właśnie w funtach, w inchach, nie może być po prostu w metrach. Dlaczego to nie może być Celsius, tylko musi być Fahrenheit, po prostu mnie tak denerwuje.
Tak, to prawda.
Oh my god, i później wszystko jest 1700, no dobra.
Czy domy w Miami są droższe niż w Polsce? To chyba zależy jakie. <laughs>
Wiecie co, patrzyliśmy ostatnio na dom w Warszawie, bo marzy mi się dom w lesie. I patrzyliśmy na domy pod Warszawą, tam w okolicach, gdzie są lasy. I po prostu ceny gorsze niż w Miami, więc ja nie wiem co...
Aha, okej.
Nie wiem dlaczego, może bo mniej ludzi jest, czy tutaj jest więcej ludzi, więc im więcej, tym taniej, czy o co chodzi, ale w Warszawie ceny są z kosmosu, kochani.
No to prawda.
Dla mieszkania nawet w różnych budynkach w Kosmopolitanie. Za taką cenę to tutaj naprawdę możecie mieć ogromny dom.
Sandra, rozmawiałyśmy już o Twoim ślubie, wiemy, że go przełożyłaś, więc live został zapisany, oczywiście będziecie mogli sobie na niego zerknąć. Wiemy także o Twoich kłopotach zdrowotnych, ale także o tym, że już jest lepiej, że byłaś wczoraj u lekarza, co jest niesamowicie dobrą wiadomością, ale także pojawił się tam temat dzieci.
Mhm.
Tak wiesz, pozwoliłam sobie obejrzeć Twoje Instastory. <laughs> I tak
No tak, no po prostu nie będę oszukiwać się, jestem zawsze szczera z wami, zawsze mówię, dzielę się tym wszystkim. Wiem, że bardzo dużo kobiet chce też wiedzieć, jaki mam progres, bo one mają tą samą sytuację, więc chcą wiedzieć, czy można mieć dzieci. No, odstawiłam tabletki antykoncepcyjne i po prostu liczymy na cud wraz z Kajo, który siedzi obok mnie, ale no się wstydzi trochę. I po prostu no jesteśmy gotowi, jak się wydarzy i będzie, to jest nasze wspólne największe marzenie.
Sandra, no to nie pozostaje mi nic innego, jak bardzo mocno trzymać za Was kciuki, bo będziesz na pewno wspaniałą mamą.
Dziękujemy.
No i powiem Ci szczerze, że no zaskoczyłaś mnie tutaj tym wyznaniem, ale bardzo, bardzo tak pozytywnie.
<laughs>
No sama wiem, jak to jest być mamą, no dwójka pociech. Nie ukrywam, że dużo się dzieje, ale jest bardzo dużo pozytywnych też chwil. Tak więc fajnie, no Sandra, myślę, że naprawdę Warto próbować i tak jak mówię.
No, jako matka pewnie wiesz, że po prostu no to jest coś, ja nie wiem, nie znam tego odczucia, nie znam, ale chcę wiedzieć i po prostu czuję, że przyszłam na ten świat, żeby być matką. Wiesz, takie mam dziwne uczucie i po prostu zawsze jak moi znajomi przychodzą z dzieciakami albo jak widzę moją małą Lilę w Polsce, moje przyjaciółki, córkę, po prostu tak mi się serce raduje.
Mhm.
To jest taka piękna taka rzecz, bycie mamą i po prostu chciałabym, żeby to się po prostu wydarzyło. <clears throat> No zaczynamy, ponieważ nie mam za dużo czasu jako osoba z PCO, która po prostu, inna kobieta może sobie pozwolić na zajście w ciąży nawet w wieku 40 lat.
Mhm.
No a ja niestety nie mogę i jeżeli chcę mieć więcej niż jedno, to po prostu czas <laughs> brać się do roboty i po prostu robimy wszystko w naszej mocy obydwoje, żeby to się wydarzyło niedługo.
Pamiętam, jak my rozmawiałyśmy na Tańcu z Gwiazdami, Sandra, no bo Kajo ma już córkę i ty wspominałaś, że ty tak nie do końca czujesz się no jako taka osoba, która mogłaby w jakikolwiek sposób udzielać się, cokolwiek mówić jego córce.
Mhm.
Czy teraz tak troszeczkę to się zmieniło? Czy jak to wygląda, te wasze relacje?
Powiem Ci, że kwarantanna pomogła właśnie w wielu kwestiach, pomogła właśnie w tej też, bo naprawdę dużo czasu teraz ze sobą spędzamy, gdzie ja z nią tak naprawdę nie miałam okazji nawet spędzać czasu, bo wędrowała pomiędzy naszym domem a swojej mamy i ja bardzo często byłam w pracy, latałam, więc nie widziałam jej.
Mhm.
A teraz właśnie przyszedł taki moment, że mam okazję właśnie być jej taką koleżanką i powiem Ci, że teraz na przykład dzieci nie chodzą do szkół, więc mają szkołę przez internet, więc mnie prosi, żebym jej pomogła w lekcjach, więc siadamy razem do lekcji, odrabiamy lekcje i jest o wiele lepiej.
Mhm.
Ale nadal po prostu myślę, że to jest taki wiek, wiesz, jak ja miałam 13 lat, to też miałam bunt taki, że po prostu do mnie bez kija nie podchodź było. Więc ja to totalnie rozumiem, bo też patrzę na to z tej strony właśnie jak ja miałam 13 lat, jak byłam dziewczynką, która po prostu, no wiesz, hormony buzują i
Jasne.
dużo masz inne priorytety, koleżanki cię obchodzą, a nie jakaś tam macocha. Więc ja to jestem bardzo zrozumiała i wiesz, i staram się na to patrzeć tak, jak ja byłam, jak miałam 13 lat.